To pozwólcie, że jeszcze raz się przywitam. Ahoj Szczecin, hej! No to jak się bawi? Najlepsza kabaretowa publiczność w Polsce, co? Wiedziałem, że mogę na was liczyć. Słuchajcie, to nie jest wazelina, absolutnie, ja nie muszę się nikomu podlizywać. Osobiście uważam, że jesteście the best, najlepsi. Najlepsza publiczność, jaką widziałem, naprawdę. Znaczy... O. Znaczy fakt, fakt, że do tej pory grałem jeszcze tylko w Kołbaskowie. <laughs> Ale nie, nie, to był naprawdę w porządku festyn. Naprawdę. Słuchajcie, oni tam mieli watę cukrową o smaku piwa. Powiem tak. Pierwszy raz w życiu widziałem, żeby żul tak wpieprzał watę cukrową. Zresztą w, w ogóle tam ich się paru kręciło. Kierowniku, no dwa złote, przecież nie na alkohol, na watę nie dasz. No. Słuchajcie, ja jestem chłopakiem stąd, jestem ze Szczecina, jestem z tego dumny, nie wstydzę się tego. Co więcej, nie boję się powiedzieć, że jestem z Pomorzan, mimo że jesteśmy na Niebuszewie. Spoko. Dobra, dobra, powiedziałem to, może przeżyję. Słuchajcie, jest fajny dzień, fajna okazja. Przyjechała telewizja do Szczecina, patrzy na nas cała Polska. Musimy się pokazać z jak najlepszej strony, bo wiecie jak jest. O Szczecinie rzadko się mówi, rzadko nas pokazują, bo do Szczecina wszyscy mają daleko. Wystarczy pojechać dalej niż do Poznania i zawsze to samo. Skąd przyjechałeś? Ze Szczecina. Wow, wow, fuck, gościu, wow, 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 siadaj, e, jak tam nogi, lekarza, coś. Słuchajcie, naprawdę, jesteśmy przy granicy, ale to nie jest drugi koniec świata, ewentualnie drugi koniec Polski dla niektórych. Ale skąd się bierze w Polakach takie pojęcie, że to jest nie wiadomo gdzie, że do Szczecina normalnie się nie da dojechać? Wiecie skąd? Z polskich seriali. Zwróćcie uwagę, że jak w polskim serialu chcą się pozbyć jakiegoś bohatera, to on albo umiera, albo wyjeżdża do Szczecina. Halinko, a gdzie jest Adam? No, nie, nie widziałam go pół roku. To ty nie wiesz? Adam, on wyjechał do Szczecina. O mój Boże! Przecież to brzmi, jakby Adama zabrali na Sybir. Ale to nie jest najśmieszniejsze. Najśmieszniejsze jest to, że w tych serialach do Szczecina wyjeżdżają ludzie z Warszawy, Wrocławia, Krakowa. Po co? Bo chyba nie pracować w stoczni, tak mi się wydaje. Słuchajcie, ale coś jest w tym stereotypie. Zobaczcie, do Szczecina jest tak daleko, że tutaj nawet powódź nigdy nie dochodzi. Na maksa. Co roku powódź?
Jesteśmy nad Odrą, a co roku wakacje suchą nóżką, nie? Płynie sobie Odra z pełnym pęcherzem. Dobra, dobra, dobra. Dobra, jeszcze tylko kawałek do Szczecina, do Szczecina, dobra, doniosę, do Szczecina, do Szczecina, do Szczecina. Nie wytrzymam, wyleję się we Wrocławiu, no. Pozdrawiamy Wrocław i w imieniu połowy Polski dziękujemy, że nie buduje wałów. Słuchajcie, z tego miejsca, wszystkim przed telewizorami oznajmiam, Szczecin to nie jest koniec świata. Zapraszamy, to jest naprawdę w porządku miasto, warto tu przyjechać, zobaczyć Starówkę i wiele innych zabytków. Nie, nie, słuchajcie, ile można pić piwo na Starówce? Na Grunwaldzkim se wypijcie, na Śląskiej. Słuchajcie, my Szczecinianie nie przejmujmy się tymi stereotypami. To, to my musimy zrobić, żeby, żeby, my musimy sprawić, żeby ludzie tak o nas nie myśleli. Ja mam pomysł. Trzeba się po prostu zebrać do kupy, zrobić coś fajnego. Co to może być? Może wystarczy poszukać więcej bomb w Odrze. Na pewno będziemy częściej w telewizji. Dlatego jutro widzimy się nad Odrą. Trzymajcie się, bawcie się dobrze, cześć!